Skonfigurujemy integrację telefonów UniTalk i systemu Mendi C R M. Aby to zrobić, w sekcji Integracja konta osobistego UniTalk znajdź Mendi. Tutaj musimy określić klucz A P I dla naszego systemu C R M. Aby go uzyskać, przejdź do naszego systemu C R M. Ustawienia dla programistów. Przejdź do Moje klucze dostępu i skopiuj nasz klucz A P I. Podłącz integrację. Połączenie z naszym systemem C R M zostało nawiązane i możemy dokonać dodatkowych ustawień integracji. Określ, która jednostka będzie główną jednostką i czy musimy utworzyć dodatkowe encje. Możemy również określić, że chcemy tworzyć encje tylko dla odebranych połączeń, a także możemy wyświetlić odpowiedzialnego menedżera dla wszystkich klientów. Skonfigurujmy główną jednostkę. Określ, czy tworzyć encję lub pozostawić komentarz na temat połączenia. Określ prefiks, który ma zostać dodany do tworzonej encji. Wybierz pole, w którym zostanie umieszczony numer naszego kontaktu, a także możemy wybrać pole, które wyświetla odpowiedzialnego, odpowiedzialnego i status podmiotu. Dodatkowo możemy skonfigurować dystrybucję podmiotów według statusów i grup, według numerów zewnętrznych należących do naszego projektu. Można również skonfigurować harmonogram domyślnych osób odpowiedzialnych za nieodebrane połączenia dla każdego dnia tygodnia. Aby użytkownicy mogli wykonywać połączenia z systemu C R M, należy określić numery wewnętrzne operatorów. Można je wyświetlić w sekcji Monitorowanie użytkowników. Zapisz ustawienia i włącz naszą integrację. Zacznijmy ją testować. Po odebraniu połączenia przychodzącego, nazwa naszego kontaktu z systemu C R M jest wyświetlana w kliencie internetowym. Informacje o połączeniu są przekazywane do kontaktu. Widzimy, że połączenie przychodzące zostało odebrane od naszego kontaktu, który operator odebrał to połączenie i możemy również pobrać dźwięk połączenia. Aby wykonać połączenie wychodzące, klikamy na numer naszego kontaktu, zostanie on przeniesiony do klienta S I P i wykonujemy połączenie. Podobne informacje o połączeniu są przekazywane do systemu C R M. Widzimy, który użytkownik wykonał połączenie i możemy pobrać dźwięk połączenia. Na tym kończy się konfiguracja integracji.